Konkurs Najpiękniejsza bombka choinkowa Koła Gospodyń Wiejskich rozstrzygnięty. Konkurs organizowany przez Dolnośląski Oddział Regionalny Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa skierowany był do kół gospodyń wiejskich z województwa dolnośląskiego zarejestrowanych w Krajowym Rejestrze prowadzonym przez agencję. Zadaniem konkursowym było wykonanie bombki choinkowej, stosując wszystkie dostępne materiały. Poziom prac konkursowych był bardzo wysoki. Jury pod przewodnictwem zastępcy dyrektora agencji Zygmunta Skiby zdecydowało, że oprócz trzech głównych nagród przyzna także 5 wyróżnień. W tegorocznej edycji konkursu wzięły udział 42 dolnośląskie koła gospodyń wiejskich. Pierwsze miejsce zajęło Koło Gospodyń Wiejskich Olszanianki z Olszan. Drugie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich z Mokrzeszowa. Trzecie miejsce Koło Gospodyń Wiejskich w Mąkolnie. Wszystkie koła otrzymały nagrody rzeczowe. Wszystkie koła gospodyń wiejskich, które wzięły udział w konkursie, zostały uhonorowane pamiątkowymi dyplomami.